Witam wszystkich. Słuchajcie, ponownie Renault Kangoo. Pokażę Wam, jak to wygląda od góry, bo tego nie widzieliście. To wszystko już jest po umyciu. Pokrywa poszła nowa w oryginale z uszczelką, oryginał Renault Nissan. Tak wygląda komora. Wszystko czyściutkie, suchutkie, odtłuszczone. Wcześniej to, co tu było, to widzieliście na jednym z filmików od spodu, jak było zaolejone całe podwozie. To samo było tutaj na górze. Tu po odpaleniu od razu w tym miejscu, gdzie jest otwór, robił się pełen otwór oleju w ciągu kilku sekund. To było wszystko w oleju. Praktycznie wszystko stało. Alternator, pasek, wszystko po kolei. Tak jak powiedziałem, pasek zostaje. Z uwagi na to, że klient podejmuje taką decyzję, to jest jego wybór. Pasek chodził w oleju. Jeszcze nie wiem dokładnie, czy nie są walnięte uszczelniacze, ale to już jest decyzja klienta. Nie robimy tego. Mimo że ma świadomość, że to się może rozpaść i będzie problem. Na bagnecie nawet nie wiedziałem, dopiero jak chciałem go odpalić, macie poziom oleju poniżej dolnej kreski. Praktycznie oleju nie ma. Także olej już jedzie, będziemy wymieniali na nowy z filtrem oleju. Tak to wygląda komora. Powiem Wam, że umycie tego wszystkiego komory i podwozia zajęło mi dwie i pół godziny ciągłego mycia. Cały czas ciągłe mycie. Zobaczycie od dołu, jak to wygląda. Słuchajcie, teraz sobie zjeżdżamy na dół i zobaczcie, tak to wygląda po umyciu. Wahacz, przednie zawieszenie, trawersa, wszystko jest umyte. Nadkole umyte było w oleju, felga wewnątrz, nowe spinki, to wszystko jest umyte, dopieszczone, tak jak tu widzicie, czyściutkie felgi. Nadkole w środku było wszystko zaolejone, a tak wygląda już po umyciu, odtłuszczeniu. Spuszczamy sobie jeszcze olej i auto wraca do, do klienta. Także tak to wygląda. Kończymy pracę. Mam nadzieję, że to będzie jeździło jak długo. Ma klient świadomość, że może jeździć krótko, ale to już jest jego wybór i my nie mamy wpływu na decyzję klienta, bo to są jego pieniążki.